Odcinek będzie o gadaniu, czy słowem można kogoś e, zrobić mu źle, brzydko. Nie, albo ja to jak inaczej powiem. Ja powiedziałem i uważałem to za rzecz trochę jasną i nie wymagającą tłumaczenia, i tu się pomyliłem, że e, agresja słowna istnieje coś takiego, że nie jest to wymysł tylko Radia Tok F M i różnych dziwnych ludzi, którzy chcą zmieniać świat w bardzo dziwny sposób, tylko że takie coś naprawdę istnieje i e, e, no, powinno być traktowane tak jak pobicie. No dlaczego? No a jaki jest efekt pobicia piąchą kogoś? Że go boli. Jak go zbluzgasz i poniżysz, jeszcze do tego publicznie, to też go boli. Boli go, tylko inaczej go boli, ale to dalej boli. Upokorzenie boli, czy nie boli? Bo to nie jest dotykalne. No fizyczne też nie jest dotykalne, nie możesz dotknąć bólu. To jest coś, co się czuje. Subiektywnie się czuje. Jeden czuje, jest bardziej wrażliwy na ból fizyczny, drugi mniej. No tak samo z takim bólem, jak ktoś cię zbluzga. Co jeszcze? Upokorzony jesteś po pobiciu. No to po słownym zbluzganiu też. To nie jest chyba jakieś też nic dziwnego, ani dyskusyjnego. No i co jeszcze? Nie wiem. Eskalacja występuje. Masz ochotę kogoś, kogoś pobić dalej, jak ciebie pobili, nie? No, yy, to samo jest ze słowami. Jak ktoś cię zbluzga, to masz ochotę kogoś zbluzgać i to jeszcze bardziej niż ciebie. I to się tak eskaluje w nieskończoność. Aż się potem wszyscy kłócą strasznie. I potem na końcu są wszyscy płaczą i, i wszyscy są skrzywdzeni, ich boli, są upokorzeni, czują się źle, czują się poniżeni, yy, mają mniejszą motywację do działania, czują się gorsi. To wszystko jest ten sam efekt, co przy yy, fizycznej agresji, co przy krzywdzeniu ludzi fizycznie. E, dlatego nie widzę różnicy. Wydawało mi się, że to jest jasne, ale się okazuje, że to wcale nie jest jasne. Dużo ludzi uważa na przykład, że takie bluzgi jak ostatnio Cejrowski skierował pod adresem tęczy podpalonej, gejów i tak dalej przy okazji. I nie tylko on, dużo ludzi ostatnio jakoś takie ma strasznie agresywne sformułowania. No czy to jest okej. Dlaczego? No bo wolność słowa i w ogóle i, i on tylko mówi, on nic nie robi, on tylko mówi. To dlaczego to ma być złe, że coś mówi? Przecież jeszcze nic nie zrobił. Albo jak cię zaczepi w ciemnej uliczce gość, to może cię zaczepiać i może cię wyzywać, straszyć też i w ogóle wszystko, póki ci nic nie zrobi. No zrobił ci coś? Nie, tylko mnie zbluzgał, poniżył i powiedział, że jestem głupi i do, już do końca życia będę miał uraz pewnie, ale może nie będę miał, ale boję się wychodzić teraz. No, jest taki efekt. No ale coś ci poza tym zrobił? Nie. No czyli takie uzasadnienie można stosować też do pobicia. No co, zrobił ci coś? No złamał ci nos, ale jutro ci się zagoi. No to co ci zrobił? Nic. To właściwie jakby przesadzić, to można tak do wszystkiego. Zresztą ja nie wymyślam sobie tych przypadków. Zobaczcie, jak się traktuje kobiety, które zgłaszają gwałt w krajach arabskich.
No robi się dokładnie tak samo, że no tam zgwałcić, co ci zrobił? Nic ci nie zrobił, coś ci się stało? Nie. Więc to jest ten sam efekt. Tak naprawdę wygląda to dla mnie tak, jakby to było zwyczajne usprawiedliwianie przemocy. Wymyślanie sobie różnych teorii, które mają po prostu przykryć prosty fakt, że chciałbyś móc bezkarnie kogoś pokrzywdzić słownie, bo to bardzo proste i bardzo łatwe i wygodne, a każdy kto, no, no nie każdy, ale jak się yy, nad innym stosuje przemoc, wszystko jedno jaką, możesz fizycznie, możesz piąchą, możesz wydając rozkaz, możesz bluzgiem, to czujesz się od tego lepiej, no bo ty go pokonałeś, jesteś zwycięzcą, nie? Ale że to jest odwyk i właściwie zastanawiająca jest ta koncepcja, czy oni może mają rację? Jak na to patrzy Bóg? To jest pytanie na dziś. Czy można zgrzeszyć słowem? Czy Biblia uważa, że słowa same z siebie, mówienie komuś czegoś może być czymś złym? Tak naprawdę w Biblii jest, są bardzo jednoznacznie powiedziane rzeczy o słowach i czynach. Rzeczy są napisane teksty, wersety, z których wynika jasno i bez wątpliwości, że słowem można popełniać czyny złe. Psalm Dawidowy będzie teraz. Psalm piętnasty powiada: kto będzie przebywał w tym przybytku, Panie? To jest przybytek. Mi się to kojarzy z klozet, niestety, ale to jest jakiś problem językowy. Nie wiem, przybytek to chyba był namiot. To ja przetłumaczę trochę. Kto będzie przebywał w twoim namiocie, Panie? Kto zamieszka na twojej świętej górze? Ten, odpowiada sam sobie autor, ten, który postępuje bez skazy, działa sprawiedliwie, czyny, czyny, a mówi prawdę w swoim sercu, słowa, i to jeszcze w sercu, i nie rzuca oszczerstw swym językiem, słowa. Więc czyn, czyn, słowa, słowa. Ten, który nie czyni bliźniemu nic złego, czyn, i nie ubliża swemu sąsiadowi, słowa. Pół na pół równo w psalmie piętnastym jest. Można ewidentnie, Bóg chwali kogoś, że robi, że zachowuje się sprawiedliwie czynami i słowami jednocześnie. Ale w psalmie trzydziestym dziewiątym mamy tak. Rzekłem, rzekł autor, rzekłem, będę pilnował dróg swoich, bym nie zgrzeszył językiem. Będę trzymał na wodzy usta swoje, póki bezbożny stoi przede mną. No to już bardziej wprost się nie da powiedzieć. Jest powiedziane wprost zgrzeszyć językiem. Da się? Da się.
pięćdziesiąty drugi psalm. Czemu się chlubisz złością, mocarzu? Wszak łaska Boża trwa wiecznie. Knujesz zgubę. Knujesz. To myśli bardziej. Język twój jest jak ostry nóż, ty zdrajco. Hej! Język jest jak nóż w ogóle. Więc moje skojarzenie mówienia z pobiciem chyba nie było takie złe. No Biblia podobnie kojarzy. No, język jest jak nóż. No nożem się kogoś dźga. Językiem chyba też. No to porównanie nie bez powodu tu jest. Dalej, miłujesz bardziej zło niż dobro. Kłamstwo bardziej niż słowo prawe. Sela. Co to jest za sela w tych psalmach? Nie wiem, ale jest sela. Dalej, miłujesz wielkie oszczerstwa, wszelkie oszczerstwa, języku podstępny. Przeto, za te całe językowanie, przeto Bóg zniszczy cię na wieki, pochwyci cię i wyrwie z namiotu i wykorzeni cię z ziemi żyjących. Tak mówi psalm. Więc według Boga i według Biblii złe działanie językiem, skojarzone tutaj z nożem w tym psalmie, kończy się, nie jest traktowane pobłażliwie w ogóle. Ani to nie jest jakaś mało znacząca sprawa. Jeżeli Bóg za to niszczy na wieki, że człowiek coś tam językiem robi, kłamie albo używa języka jak noża, zdradliwie, knuje coś tam językiem, nie? No to chyba to jest złe. Według Boga językiem ewidentnie da się narobić tyle złego, że Bóg podchodzi do tego bardzo ostro. Dokładnie tak jak do czynów, do morderstw, do zabicia. Zniszczy na wieki, no bez przesady. Jak wiem, że niektórzy mają wyobrażenie, że Bóg to jest jeden wielki sadysta, ale według Biblii tak nie jest. Bóg karze nie bez powodu. Nigdy bez powodu Bóg nie karze ludzi. No. Więc to, że ludzie myślą, że są sprawiedliwi i myślą, że sobie nie zasłużyli, to jest inna sprawa. Ale według Biblii se zasłużyli. Zresztą jak ktoś jest szczery wobec siebie, to rzadko się chyba zdarza, że może się tak uniewinnić. Ja nie zrobiłem nic złego. W Nowym Testamencie przeczytam wam. List Jakuba, tam jest taki dłuższy fragment o mówieniu i języku. Nie dłuższy, taki średni, no ale nie jeden werset, tylko kilka. Jakub pisze w liście swoim, mówi tak. Wszyscy bowiem często upadamy. <laughs> Jaki realista. Jeśli ktoś nie grzeszy mową, to jest mężem doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe ciało. To jest ważna informacja. Jeżeli wierzyć temu, co napisał, to wychodzi na to, że najwięcej złych rzeczy, najbardziej podatni jesteśmy w tej sferze mówienia. Czyli najczęściej robimy coś złego mówieniem. Jeżeli ktoś tu, bo jeżeli ktoś tutaj potrafi, logicznie popatrząc na to zdanie, jak ktoś potrafi trzymać słowa, to będzie potrafił i resztę, z czyny. Opanować swoje czyny, chcice i tak dalej. Jeżeli potrafi opanować słowa. To oznacza, że słowa są trudniejsze do opanowania. Logika. Yy, no.
I oznacza to też, drugi, druga dedukcja, że y, częściej, powszechniejszym y, złem jest zło wyrządzone słowami. Wiele grzechów właśnie, rzeczy, które robimy dzisiaj, zwłaszcza w tym w dzisiejszym świecie, to jest to zło, które robimy językiem. I nawet nie zauważamy, ile krzywdy jest przez nas, ile ludzie, ludzie wokół nas są pokrzywdzeni jak cholera. To już chyba i tak nikt nie ma wątpliwości, co mówi Biblia o mówieniu. Czy słowo może być grzechem? Tak, bez wątpienia. Jest powiedziane to wprost w Biblii. Czy słowa, same słowa, czy groźby, czy bluzganie wyrządzają ludziom krzywdę? Bez wątpienia, tak. Zresztą to nie trzeba Biblii do tego. Biblia tutaj jest bardzo rozsądna i się pokrywa dokładnie z obserwacjami naszymi z rzeczywistości wokół. Czy nie widzimy ludzi krzywdzonych przez słowa? Jeżeli weźmiecie sobie, weźmiecie pod uwagę mężczyznę i kobietę, żona, mąż, chłopak, dziewczyna, wszystko jedno, relacja. Relacja jest zbudowana na tym, co oni do siebie mówią głównie. No robią se też i śniadanie, i razem różne rzeczy robią, i w ciemnościach, i w jasnościach. W ciemnościach to oczywiście mi o kino chodzi, a jasności to na plaży. Ale no, robią, ale więcej, najwięcej interakcji między nimi jest przez słowa. I jeżeli ludzie są skrzywdzeni, jeżeli kobieta jest niedowartościowana albo stłamszona, to czy dlatego, że mężczyzna coś robi? Czy on ją musi bić fizycznie, żeby ona się tak czuła? No nie, przez słowa. Przez wyzwiska, przez pogardliwy stosunek jakiś do niej. A jakieś pobicia, okaleczenia, rzucanie talerzami, to jest rzadsze. To też jest i oczywiście, że jest złe, bez wątpliwości, ale nie można powiedzieć, że tylko to jest złe, a póki mówię, póki wyzywam kobietę, to jest wszystko w porządku, to jeszcze nie jest grzech. Dopiero jak jej coś palnę w pysk, to będzie grzech. Nie! No nie, nie według Biblii i nie według każdego, kto ma rozum i obserwuje i ma trochę empatii i wyobraźni. Dlatego, podsumowując, jest mi, jest to trochę dla mnie yy, jakie? Rozczarowujące. To jest dobre słowo. Że tyle ludzi, tylu ludziom trzeba wyjaśniać, że agresja słowna to nie jest jakiś wymysł, jak, nie wiem, filozofia gender, czy jakieś takie dziwactwa, które sobie ludzie postępowi tak zwani wymyślają, bo, bo nie wiem, bo sobie wyteoretyzowali świat jakiś własny. Nie, istnieje coś takiego, to jest realna sprawa i to jest problem i to bardzo powszechny problem. W Polsce zwłaszcza. W Polsce to jest szczególny problem z tego właśnie powodu, że ludzie masowo nie zauważają, że to w ogóle jest problem. Nie postrzegają tego jako problem. Ja tego nie rozumiem. Większość tych ludzi w życiu doznała najwięcej krzywd z powodu tego, że ktoś im coś powiedział. Słowa ich dotknęły jakieś, czyjeś, kiedyś, ciągle.
A i mimo to mówią ciągle teraz, że słowami nie da się skrzywdzić, da się skrzywdzić tylko czynem. Ja, no więc ja tego nie rozumiem. To jest jakaś taka ślepota daleko zaawansowana. Może brak właśnie wyobraźni, może brak skojarzenia, no co by to nie było. Trzeba to zmienić, bo to, to nie może być traktowane jak norma, że można się wyzywać na ulicy. To nie jest wolność, kiedy to nie jest część filozofii pod tytułem bądźmy wolnymi ludźmi. To nie jest częścią tego przyzwolenie na krzywdę. To nie jest wolność słowa. To jest dokładnie taka sama wolność, jak wolność pobicia kogoś. Wolność słowa na czym innym polega. Wolność słowa polega na tym, żebyś mógł swoje poglądy mówić głośno, a nie żebyś mógł bić innych. Krzywdzić można drugiego na rozmaite sposoby. Można spojrzeniem i skrzywdzić. Można skrzywdzić czynem, piąchą i słowem też. Słowem jest najczęściej i najboleśniej i najdłużej zostaje. Słowo jest bardzo ważną rzeczą. No, widziałem na przykład takich bezdomnych grupkę, którzy nie rozmawiali już ze sobą. Oni już tylko bluzgali, oni nie rozumieli innego języka. To była tylko agresja, bo porozumienie przez sprawianie bólu, jak alfabet Morsa, nie wiem, tylko że bólem, to jaki, jakiś taki i krzywdzeniem, pogardą, wiecie, takie. I oni się tak porozumiewali, nie wiem, tak jakby okładając się nawzajem. Jakieś zwierzęta, nawet zwierzęta tego nie robią. No, jakie zwierzę wywołuje ból u drugiego? No kot, dobra, kot.